Co czujesz, gdy wchodzisz na scenę i już jest publiczność?
Czuję wtedy, że mogę powiedzieć to, co czuję za pomocą muzyki. Rysła dzieciństwa, era wesoła, gdy usłyszałem słowo szkoła. Ależ fatalne masz wyniki, dziecko, ty w życiu będziesz nikim. Teksty piszę o tym, o czym chcę napisać po prostu. To siedzi w głowie. Czasami o chorobie, czasami o bólu do niektórych osób i tyle. W zamkniętych czterech ścianach powstaje tekst nowego kawałka. Piszę historię życia. Nie zależy mi już na węgera, chcę po prostu trafić do człowieka.
Chodzi mi o piosenki, nie? Że każdy ma takie marzenia, żeby założyć rodzinę i tyle.
Ona niemądra.
I on głupi.
Zaczęli darzyć się miłością.
On by świat cały dla niej kupił?
Ona upaja się bliskością.
Song o braku miłości, song o tym, że nie mogą mieć rodziny, że nie mogą mieć dzieci, że muszą się tego wyrzekać. Dlaczego? Bo to jest kanon niepełnosprawności, który narzuciło na nich społeczeństwo. I jakby będąc w tym kanonie mówią też o niesprawiedliwości, dyskryminacji, o tym, że nie mają pracy, chociaż bardzo potrzebują pracować, ale też mówią o umiłowaniu życia, tańca, umiłowaniu ludzi.
Prawa ręka wasza do tyłu. Patrzymy za ręką i ręce do przodu.
Społeczeństwo jakby lubi odbierać prawa, bo ma poczucie, że może będzie miało więcej wtedy. To jest takie myślenie bez sensu, bo to nikt przez to nie dostaje więcej przez to, że komuś coś odjął. To jest taka iluzja, taki rodzaj oszukiwania samego siebie, że znalezienie kogoś, kto jest w gorszej sytuacji, zamiast w sposób pozytywny nastroić nas do, nie wiem, szacunku, kontaktu, dowiedzenia się czegoś, a przynajmniej nie przeszkadzania, już nie mówię o wspomaganiu.
Bo ja szukam swoich tekstów, idź do kogo innego.
Wspieramy się, żartujemy tutaj w grupie, wychodzimy na miasto, na kebab czy na zimne piwko, albo na koncerty chodzimy.
Jestem szczęśliwy, że w końcu wracamy do tej normalności takiej, nie? Czuję, że idę do przyjaciół, z którymi mogę po prostu pogadać o wszystkim. Michał lubi chodzić bardzo na koncerty. Na koncerty. Lubię. Ja też bardzo, ale trzeba było przystopować.
Dzięki Michałowi chodziliśmy na koncerty, chodziliśmy na dyskoteki, chodziliśmy tam, gdzie tylko grali hip-hop. Michał chodził z nami, był naszym przewodnikiem. Świetnie. Na paluszkach lecimy. No, takiej jak ja żony. Dobrze. Jesteś fenomenalny, właśnie.
Udział w teatroterapii daje mi bardzo dużo możliwości. Mogę pokazać siebie na scenie, mogę pokazać siebie w filmie, mogę pokazać siebie wszędzie, taka jaka jestem. Serce moje zaczyna jeszcze mocniej bić. Mogę więcej emocji wyrazić z tego, jaka jestem, tak jak mnie obserwują ludzie, robić na nich duże wrażenie.
On jest dziwny, jakiś cały, lepiej weź go nie dotykaj.
Taki całkiem nieprawdziwy, myślą o mnie, jesteś głupi.
Czego możemy się nauczyć od osób niepełnosprawnych?
Pokory, szacunku dla życia, szacunku dla siebie, umiejętności wyboru postawy wobec siebie i wobec życia, wdzięczności za życie. To jest bardzo ważna rzecz tutaj, że nie tracę życia, mam życie, dopóki żyję.
Michał, mogę ci powiedzieć, że dajesz z siebie wszystko bez
Nic. Nic.
ale to widać.
Ale co niektórzy po prostu robią wszystko źle. I nie doceniają tego, że się.
Ale mogę powiedzieć, że za każdym razem, jak widzę Michała na przykład na warsztatach, jak on się zachowuje, to on za każdym razem zmienia się.
Ja idę się napić.
Zmienia się, jest zupełnie inny.
Proszę, przytrzymaj.
O!
Boli?
Nie tylko nie.
No.
O te, chyba.
Trzyma się? Super. Ten napis też?
Te, chyba.
Super.
Życzę wam i to z serca wam życzę, żebyście dzisiaj zrobili taki teatr, jakiego nigdy nie zrobiliście. Żebyście złapali wszystkich widzów za gardło i żeby przeżyli katarzis. Życzę wam, żebyście byli piękni, doskonali, mądrzy i wykrzyczeli o każdym problemie, który jest zapisany w tym spektaklu. Dzisiaj mówiłam o tym, że wy odgrywacie już tylko niepełnosprawnych, że nie jesteście niepełnosprawni. I tak sobie myślę, że z wami tak jest. I do nieba, do Boga, do gwiazd, do całego świata.
Ja myślę w ogóle coś takiego, że są osoby bardzo lojalne, bardzo serdeczne, ciepłe. Jakby oni tworzyli świat, to on byłby dobry bardzo.
Przychodzą chwile marzeń, jakby to było, gdybym nie był upośledzony. Ile bym codziennie przeżył zdarzeń, gdybym nie został brutalnie przez los odrzucony. Zbudowałbym swój dom, najpiękniejszy w świecie, korty i basen on by miał. Bo tak to właśnie mieć bym sobie chciał.
Co by się mogło w moim życiu zdarzyć, to mogę sobie jedynie pomarzyć.
Michał, Ernest, Bożenka i ich przyjaciele aktorzy każdego dnia przełamują bariery. Nie tylko te swoje, ale także te tkwiące w głowach wielu z nas. Na scenie pokazują swoje możliwości, ale nie ukrywają, że mają ograniczenia. Przecież każdy z nas ma jakieś ograniczenia. Jakie są twoje?
Rzeczywistość mnie przytłacza. Jak tu pozbyć się wrażenia?
Czemu jestem wykluczony?
Czy istnienie jest problemem? Czy problemy mam z istnienia?
Dlaczego?
Żyję tutaj dla nakazu.
Dlaczego?
Aż mi wszystko ciężko zliczyć.
Dlaczego?
Każdy zakaz jest jak zarzut.
Dlaczego?
Moja dusza ciągle krzyczy. Mówią mi, że jestem inny, szczęście nie jest mi pisane. Czemu czuję się jak winny, wszystko za mnie ustalane. Otaczają mnie opieką, kiedy wciąż samotnie idę. I z tym czuję się poniekąd, jakbym okrywał się wstydem.
Boże mój, dlaczego?